I know what it feels like. Come on, make me feel alive.
Cześć serdecznie. Tutaj, jak się przedstawiłem w opisie, dwunastoletni brat mojego mniejszego Wiktora, który ma nazwę na YouTube LetsGo Wiktor. Chcielibyśmy nagrywać filmiki na YouTube. On by chciał nagrywać filmiki na YouTube, ja bym mu pomagał. To jest nasz kanał zaprojektowany przeze mnie. Mój brat by nagrywał Minecrafta, nie wiem, ja też bym coś wrzucał. Ale nie wiem, czy teraz by mi się chciało, bo on ogólnie chciał być na YouTube. Ja może, nie wiem, jakiegoś sobie pokupię jakieś gry, Battlefielda, coś takiego, FIFA pogram, wrzucę, G T A, zobaczę, jakby mi szło. Ja ogólnie jeżdżę na desce, więc może to, jak jeżdżę na desce, bym wrzucił, nie wiem. Ale mój brat by wrzucał Minecrafta, nie wiem, FIFA trzynaście jeszcze mamy. Też coś się najwyżej kupi, też pogram, młody. On ma sześć lat, więc ja bym mu i tak pomagał w tych filmach, on będzie tam skrzeczał. I tak by to szło, ale we dwóch nagrywam tylko, więc nie myślę sobie, że będzie jakieś gówno z filmów. Staramy się na maksa. Mam już trochę z tego doświadczenia. Na moim poprzednim kanale też już trochę robiłem. Więc proszę Was o wyrozumiałość i nie wiem, lajkowanie przy jakichś filmach, jak się pojawią. Subskrypcję na start, nie wiem, zachęcenie. I tutaj zalajkowanie, zasubskrybowanie lub zobaczenie tych kanałów i tyle. He, sponsor. Dobra, siema.